Wielki dzień nadchodzi już w następny weekend, siedemnastego października konecki Stary Ogólniak stanie się stulatkiem. Zapraszamy na wyjątkowe obchody. Oficjalne uroczystości będą miały miejsce od jedenastej, ale już wcześniej będzie można pojawić się w szkole przy ulicy Stoińskiego.
Zacznie się o godzinie ósmej, otwieramy szkołę i oczywiście zapraszamy gości, absolwentów, naszych kolegów na rejestrację na, w terenie szkoły. O dziewiątej msza święta w naszym tutaj sąsiadującym z nami kościele Odkupiciela. I, i o godzinie jedenastej rozpoczynamy uroczystości oficjalne na hali sportowej, która znajduje się obok naszego liceum. Biorąc pod uwagę no, ilość pewnie chętnych naszych absolwentów, to pewnie hala sportowa będzie pełna.
Poza tym w sobotę siedemnastego października każdy absolwent będzie mógł znaleźć coś dla siebie. Przez cały dzień w budynku szkoły będzie można oglądać pamiątkowe wystawy. O szesnastej w hali odbędzie się spotkanie piłki ręcznej absolwenci kontra uczniowie, a w budynku szkoły w tym czasie trwać będzie wieczór muzyki i poezji. Na zakończenie to, na co wszyscy czekają. Wielki bal.
No, ostatnim elementem jest oczywiście bal absolwenta, który o godzinie dziewiętnastej zacznie się w restauracji Markiz.
My zaś zapraszamy Państwa do obejrzenia wspomnieniowej galerii zdjęć, do której stworzenia natchnął nas Andrzej Szejna, wysyłając pierwsze fotki. Już teraz można poczuć klimat wielkich urodzin Starego Ogólniaka. A jeszcze więcej zdjęć i pełen program obchodów w artykule pod materiałem wideo.